W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witania o pokój na Ukrainie i na świecie do Matki Bożej Królowej pokoju. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu Świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Bogarodzico, Dziewico, módl się za nami. Maryjo, Pierwsze tabernakulum Najświętszego Ciała Jezusa Chrystusa, módl się za nami. Maryjo, słuchająca i zachowująca w sercu słowo Boga, módl się za nami. Maryjo, Matko Bożego Miłosierdzia, módl się za nami. Matko dzieci, którym nie dane było się narodzić, módl się za nami. Matko prześladowanych za wiarę, módl się za nami. Matko narodów podzielonych, módl się za nami. Matko narodów ogarniętych wojną, módl się za nami. Matko tych, którzy boją się o swoje życie, módl się za nami. Matko uchodźców bez dachu nad głową, módl się za nami. Matko tych, którym brakuje wody i chleba, módl się za nami. Matko pozbawionych pracy, módl się za nami. Matko owładniętych chciwością, módl się za nami. Matko zagubionych w sieci internetu, módl się za nami. Matko cierpiących i chorych, módl się za nami. Matko samotnych i opuszczonych, módl się za nami. Matko pogardzanych i dyskryminowanych, módl się za nami. Matko zagubionych i rozczarowanych, módl się za nami. Matko zbuntowanych i rozgoryczonych, módl się za nami. Matko wykorzystywanych i zastraszanych, módl się za nami. Matko tych, którzy stracili wszelką nadzieję, módl się za nami. Matko tych, którzy płaczą po cichu, módl się za nami. Królowo pokoju, otoczona koroną z gwiazd dwunastu, módl się za nami. Obleczona płaszczem gwiazd jaśniejących, módl się za nami. Wyjednająca na łaski u Boga, módl się za nami. Niosąca nadzieję, módl się za nami. Ucząca wytrwałej modlitwy, módl się za nami. Pomagająca przebaczyć, módl się za nami. Konająca rany niezabliźnione, móc się za nami. Jednająca rodziny. Módź się za nami. Wygaszająca spory. Módź się za nami. Rozwiązująca węzły. Módź się za nami. Podpowiadająca słowa dobre i kojące. Módź się za nami. Pocieszająca z rozpaczonych. Módź się za nami. syłająca dobre natchnienia. Módź się za nami. Dająca przykład cierpliwości i łagodności, módl się za nami, wskazująca drogę do domu, módl się za nami, szukająca dzieci zagubionych, módl się za nami, biorąca na siebie cierpienie swoich dzieci, módl się za nami, uśmiechająca się do swoich dzieci, módl się za nami. Pocieszenie dusz czyśćcowych, módl się za nami. O oczach mądrych i rozumiejących, módl się za nami. O sercu łagodnym, módl się za nami. Miłująca bezwarunkowo, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Wysłuchaj nas, Pannie. Baranku Boży, który gładzisz Czechy świata, obdasz nas pokojem. Módź się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam sługom swoim za przyczyną Maryi niepokalanej Matki Boga i królowej pokoju, abyśmy każdego dnia byli apostołami pokoju Twojego Syna w naszych sercach, w rodzinach i na całym świecie, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.